Uważaj, czy czasami nie jesteś traktowana jak środek do celu. Dzień dobry, witam serdecznie. Dobry wieczór, jeżeli ktoś ogląda mnie wieczorem. Cześć. Dzisiaj mam taki temat bardziej bliższy paniom, ale oczywiście jeżeli tutaj panowie też chcą posłuchać, to zapraszam serdecznie. Immanuel Kant jest twórcą teorii o nietraktowaniu człowieka jako środek do celu. Są takie aspekty w duchowości właśnie katolickiej, gdzie jest, ma się takie poczucie, że jest się celem, środkiem do celu po prostu. Mamy oczywiście jeden z archetypów kobiety, Królowej Matki. I oczywiście jest to bardzo dobry archetyp, szczególnie właśnie kiedy, kiedy jesteśmy mamami, tak? Kiedy kobieta zostaje mamą, żoną, to jak najbardziej tutaj archetyp matki, Królowej Matki jest jak najbardziej zasadny i ma rację bytu. Natomiast y, trzeba po prostu bardzo uważać, czy czasami y, ten archetyp nie jest zbyt nadużywany właśnie przez instytucję, którą wymieniłam. Y, wszelkie właśnie takie y, poświęcanie się, tylko nie takie poświęcanie w sensie, jak na przykład poświęcamy się na przykład dla jakiejś idei, tak? Czy na przykład y, naukowcy w instytutach, tak? Też się poświęcają jakiemuś, jakiemuś dziełu, tak? Geniusze też y, czasami mm, też właśnie poświęcają swoje życie dla jakiegoś swojego dzieła, żeby dowieść y, tutaj, y, uzasadnić swoją, y, swoją teorię. Natomiast y, wszelkie inne działania, tak, że y, ty masz się poświęcać, tak, czyli ty masz, wiesz, klęczeć i być taka, i tak się upokarzać, tak, tylko dlatego, żeby inni, <clears throat> żeby inni mogli wieść luksusowe i dostatnie życie. Że jest taki trend właśnie w duchowości katolickiej, że właśnie szczególnie kobiety, tak, zakonnice właśnie, muszą się tak poświęcać, tak, żeby ubłagać te, ubłagać tą litość Boga dla ludzi.
To jest właśnie y, wizja Boga według duchowości katolickiej. Y, także droga Pani, jeżeli na przykład obserwuj sobie, czy nie masz czasami takiego ruchu w sobie, tak? Bo szkoda życia, szkoda życia, takiego właśnie poświęcania się, żeby ktoś żył dostatnio, żeby, że po prostu twoje życie nie ma w ogóle znaczenia, tak? Ma znaczenie tylko, żeby, żeby ktoś po prostu na tobie robił karierę, wiesz, żył sobie jak król i pan, a ty jesteś taka, wiesz, tak, taka poświęcająca się. To jest, to, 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 to jest naprawdę dwudziesty pierwszy wiek, a proszę zobaczyć, jak siostry zakonne, jak, jak, jak zakonnice chodzą ubrane. Co to, a w ogóle zastanawiam się, jak wyglądają włosy takiej zakonnicy, jak ona cały czas nosi te, te swoje nakrycia głowy, tak? Oczywiście można powiedzieć, że ktoś ma taki wybór, tak? Ktoś tak wybrał, ale jednak, jednak jakieś czynniki do tego prowadziły, tak? Jednak czymś taka kobieta była wcześniej karmiona, tak? To też tak się nie wzięło nie wiadomo skąd. Jak słuchała non-stop, że trzeba się poświęcać, tak? Bo to tam kiedyś w życiu wiecznym to, to, to będą, to będą, nie wiem, jakieś, jakieś tutaj e, dobre rzeczy z tego. Co to za wizja Boga, takiego karzącego, takiego musisz klękać, prosić. To jest często mylone z pokorą. My cząstkę Boga nosimy w sobie. Bóg nie potrzebuje od nas takiego, takiego poniżenia. To, to, to jest w ogóle uwłaczające ludzkiej godności. Także uważaj, uważaj na to, uważaj na swoje uczucia, uważaj na swoje emocje. Gdziekolwiek jesteś, tak, w domu, czy na przykład, nie wiem, w jakichś takich społecznościach, tak, co słuchasz, czym jesteś karmiona, bo można naprawdę bardzo szybko popaść w taki, w taki stan, no to dobra, no to ja się tutaj poświęcę, a, a żeby, żeby, żeby co, żeby inni <laughs> żyli jak lordy. Komu takie coś jest po- potrzebne? Człowiek jest celem sam w sobie. Immanuel Kant. Człowiek jest celem samym w sobie. Nie można nigdy, nigdy człowieka traktować jak środka do celu.
Że wiesz, że ty się będziesz poświęcać, ty będziesz po prostu, nie wiem, chodzić, wiesz, w jakichś dziwacznych strojach, modlić się w ogóle, wiesz, jakieś, nie wiem, godziny i jakieś w ogóle jak, jakieś modlitwy, tylko po to, żeby ubłagać litość. To co to za Bóg, który, który wymaga takich rzeczy? Jest takie ćwiczenie, żeby tak Państwu zobrazować to troszeczkę. Jeżeli włożysz do zlewu naczynie, tylko nie z zupą, tylko oczywiście z jakimś płynem, tak? Czyli herbatką, z jakimś soczkiem, nie wiem, wstawisz szklankę z, z resztą, z zawartością tego, tego zabarwionego płynu. To jak wlejesz wodę, jak odkręcisz kran, to na początku leci brudna woda. Na początku leci brudna woda, aż ta woda później popłynie już czysta. I na tym polega rozwój. Na tym polega rozwój. My się na początku po prostu czyścimy. Czyścimy się z tych destrukcyjnych przekonań, z tego wszystkiego, czym byliśmy karmieni. To było tak, to, to jest tak destrukcyjne, a w ogóle absolutnie <laughs> niewspierające. I dopóki nie popłynie w nas ta czysta woda, te zdrowe przekonania, ta, ta czysta świadomość, to to trwa. Jeszcze takie właśnie kwiatki wypływają. Kiedy później naprawdę już poznajesz tą prawdę, kiedy już te światło świadomości do ciebie dociera, to potem wiesz, co się dzieje? Odpada, odpada wszystko to, co nie było zgodne z tobą, co w ogóle chwilami nawet nie jest zgodne z człowieczeństwem. Bo zobacz, masz jedno życie tutaj na ziemi. Jedno życie. Jedno życie, jedno ciało, umysł. To wszystko jest piękne. To wszystko jest piękne. Dlatego pomyśl o swoim życiu. Pomyśl o sobie. O tym, że naprawdę warto, warto żyć pełnią życia. Ja nie mówię tutaj o jakimś, o jakimś życiu, wiesz, że będziesz, nie wiem, bo nie można też sobie robić krzywdy, tak? Jednak ta dyscyplin-, tą dyscyplinę umysłu trzeba tutaj, wiesz, tą, tą męską energię mieć dobrze, dobrze zatrudnioną do pracy. Te plecy twoje, tak? Ta męska energia, ona musi być silna. Musi być silna. Bo to nie jest tak, że wiesz, hulaj dusza, piekła nie ma. To tak nie, to tak nie, nie, nie jest. Bardziej się pilnujesz, bardziej jesteś, e, bardziej, mm, bardziej kontrolujesz, tak? Wie-, większej kontroli jesteś.
Dlatego pamiętaj, nie jesteś środkiem do celu. To nie jest tak, że ty się musisz poświęcić po to, żeby <clears throat> ktoś mógł sobie żyć, wiesz, w jakiś tutaj, yy, op, o, nie wiem, opiewać w jakiś, w jakiś, wiesz, pławić się w jakichś luksusach. A ty co? Może jeszcze biczować się będziesz, tak? No bo to tak, wiesz, trzeba tutaj solidnie wybłagać to, to, tą, wiesz, tą, tą litość Boga. Naprawdę, dwudziesty pierwszy wiek. Także, droga pani, tak samo panowie, proszę na to uważać, naprawdę. Człowiek nigdy, nigdy absolutnie nie jest środkiem do celu. Jest celem samym w sobie. Było mi, drodzy Państwo, niezmiernie miło. Pozdrawiam serdecznie. Życzę miłego dnia, miłej nocy, jeżeli oglądasz mnie wieczorem. I do zobaczenia przy okazji innych fantastycznych, myślę, treści. <laughs> Pa!